Cześć, witam Cię serdecznie. Zapraszam Cię na kolejny materiał wideo, bardzo edukacyjny, bardzo ważny, ze względu na to, że w ostatnim materiale wideo, do którego Cię oczywiście zachęcam, nagrywałem informacje dotyczące tego, dlaczego altcoiny nie rosną, co się dzieje i jak ważny w tym wszystkim jest właśnie Ether, czyli Ethereum. Jesteśmy aktualnie na amerykańskiej giełdzie Coinbase. Bezpośrednio jesteśmy na walorze Ethereum do Bitcoina, dlatego że jest to bardzo, bardzo ważny, istotny walor, jeśli chodzi o to, co może się wydarzyć i w jaki sposób należy podchodzić do interpretacji tego, co się w ogóle dzieje na Ethereum. Jak widzimy, mieliśmy w ostatnim czasie, czyli w ostatnich miesiącach, jeżeli spojrzymy sobie oczywiście na cały wykres Ethereum globalniej bardzo, to widzimy, że cały wykres od wielu, wielu miesięcy podczas jakichś takich korekt, ponieważ zobaczcie, że rynek od wielu, wielu miesięcy występuje na nim po prostu korekta, która cały czas oczywiście gdzieś zalicza coraz to niższe dołki. Jak widzimy, te dołki powstają coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, po czym gdzieś tam rynek delikatnie odbija ruchem korekcyjnym i cały czas postępował oczywiście spadkiem. Natomiast to, co jest ciekawe, to, co jest zauważalne teraz, jeśli chodzi o Ether, podczas tych ostatnich ruchów, które tutaj mieliśmy, jeżeli spojrzymy sobie na to generalnie, to widzimy, jak bardzo silne, jak duże w ostatnim czasie były postępujące oczywiście reakcje podaży. O czym tutaj mówię? Mówię tutaj o tym, że rynek, zobaczcie, w tych miejscach przez długi, długi czas, przez długi, długi okres dostawał silną podaż. 134, 162, same dołki były wyciągane. Tutaj było gdzieś 375, zobaczcie. Potem kolejne uderzenie 183. Tu oczywiście ten dołek troszeczkę wyższy był, natomiast nie zmienia to faktu, że te podaże były bardzo, bardzo silne generalnie, tak? I to, co jest jeszcze bardzo istotne i bardzo ważne, to z miejsc, w których cena atakowała kolejne niższe poziomy, można było zobaczyć, że te kroki czy te stepy były bardzo, bardzo silne, tak? Dlatego, że rynek z dołków na kolejne niższe dołki wyciągał bardzo długie, gwałtowne ruchy. To też jest bardzo istotny element gry, czy też handlu, jeśli chodzi o ten właśnie walor, jakże ważny, jakże istotny, jeżeli spojrzymy sobie na to. Natomiast to, co jest ciekawe, jeśli chodzi o Ethereum do Bitcoina, to fakt tego, że postępujący, bardzo silny wolumen podażowy można zobaczyć, że przez długi okres czasu zaczął bardzo istotnie odpuszczać. Ta podaż już dociskała z mniejszą siłą coraz bardziej i coraz bardziej wygasa, natomiast w ostatnim okresie można było zobaczyć, że dochodził popyt, więc jest to również ciekawa informacja, jeśli chodzi o Ethereum do Bitcoina. Natomiast przyjrzyjmy się temu szczegółowo, jak to wygląda i w jaki sposób ja analizuję w kontekście kontraktów terminowych, dlatego że dzisiaj, jeśli chodzi o analizę techniczną, troszeczkę zmienia się to, jeśli chodzi o, i przepraszam, tutaj mi się przełączył wykres, już wracamy, troszeczkę zmienia się narracja. I o czym tutaj mówię? Mówię tutaj o odległościach, które robił rynek w ostatnim czasie. Od dołków były to postępujące odległości, jak widzicie, czyli dołki odległościowe. Jeżeli mieliśmy tutaj 2%, potem mieliśmy uderzenie z tego dołka na kolejny dołek, tutaj niżej mieliśmy okolice 5%, później uderzenie jeszcze silniej w okolice 7%, więc dla mnie postępująca podaż z większym tutaj zaangażowaniem w rynek sprzedających daje informację, że jest to dosyć silny oczywiście impuls podaży i jak widzimy, popyt odpowiadał bardzo, bardzo słabo, tak? Było to około 20 tysięcy, później 25 tysięcy, natomiast przy liczbach było to istotnie, czy to trzykrotnie, czterokrotnie większy uderzeniu z wyższych poziomów do dwukrotnie większych uderzeń poziomów. Jeśli chodzi o ostatnią sytuację, czyli to, co mamy od tego roku, mamy sytuację, w której podaż bardzo mocno zaczyna gdzieś wygasać. Czy jest to początek zmiany trendu? Być może. Będziemy starać się wyłapać te miejsca, te elementy. Natomiast to, co zaczyna być interesujące, to malejąca podaż przede wszystkim i wchodzące większe ilości popytowe, dlatego że 70 tysięcy kontraktów zostało zaksięgowanych przy ostatnim spadku, przy tym ostatnim dołku w okolicach 37 tysięcy, a więc widzimy, że pierwsze reakcje popytu są znacznie silniejsze. Wchodzi kolejny popyt, który robi wyższy tutaj dołek i widzimy okolice 59 tysięcy kontraktów, a więc są to informacje, które podpowiadają mi, że coś zaczyna się dziać. To nie znaczy, że już, że teraz, ale że coś się zaczyna dziać, że popyt prawdopodobnie być może przejmuje kontrolę. Na tą chwilę, jeżeli spojrzymy sobie na kolejną odpowiedź popytu, mamy informację, że 53 tysiące znowuż wyciąga tutaj Ethereum przy 38 tysiącach. Więc są to bardzo ciekawe w tym momencie informacje, które być może będą tutaj świadczyć o tym, że niekoniecznie podaż będzie chciała dalej już dociskać, więc prawdopodobnie może zmieniać się narracja, jeśli chodzi o sam Ether. A więc widzicie, jak ważne jest analizowanie liczb i tego, co się dzieje oraz postępów w cenie, wysiłków liczbowych, które rynek oczywiście podaży wykonuje i odpowiedzi popytu, które również analizując można wyłapać bardzo ciekawe informacje. To tyle. Jak widzicie, dołek, wyższy dołek, ten sam dołek, zupełnie inna narracja niż w poprzednich tygodniach czy też miesiącach, a więc daje to do myślenia. Zapraszam do kolejnego wideo. Jak widzicie, analiza na liczbach. Pozdrawiam, cześć!